Kowiescy wrócili na ocean. Co to oznacza? Poważne sprawy, nic nie zabezpieczone, wszystko <laughs> lata po chałupie. Nieprzyzwyczajeni. Dawno nas na tym oceanie porządnie bujającym, rozkołysanym nie było. Co już mamy pierwsze padlinki leżące. Tam następna, na górze jeszcze kolejne dwie. Ja póki co się jeszcze trzymam, odgrzewam wczorajszą pizzę. Bo kapitan już co zdążył rozwalić sobie nogę oczywiście. Jak to na starcie same wspaniałości się zadziewają. Śpieszyliśmy się, żeby wypłynąć z Mooloolabby na wznoszącej się wodzie. Ale tak nam przygrzmociło na wyjściu, że wszystko zaczęło fruwać w środeczku. Oczywiście niezabezpieczone, no bo któż miał to i zrobić za mnie. Ale jesteśmy, płyniemy. Witamy w nowym rozdziale przygody Kowieskich. Tej właściwej, <laughs> tej nie stojącej, tylko tej poruszającej się, czyli płyniemy dalej. Czy do choroby morskiej można się przyzwyczaić? Można. Można, ale trzeba swoje wycierpieć, moim zdaniem. Ja się kiepsko już czuję, dzieciaki już popadały. Przepływamy teraz właśnie przez ten odcinek, który jest absolutnie nieosłonięty niczym, więc fala jest duża. Tam sobie jest Sunshine Coast, już za tamtą górą. Wszystko rozwalone w środku. Isio siedzi. Mamy Fraser z tej strony, czyli do celu jeszcze ponad 100 mil. Jakieś podsumowanie nocki i dnia dzisiejszego?
Cała załoga chorowała, także kapitan musiał jechać na szczocie. Całą wachtę ja ciągnąłem do rana. Matylda mnie zmieniła o 6 rano.
No i zostałam
<laughs> I Wachtowicz się pospał.
Co prawda tylko na godzinkę, później zwiała. I takie moje podsumowanie.
A jak wygląda nasza sytuacja?
Źle, bardzo źle.
Zostało nam 85 minut, 85 mil do Bundabergu. Powinniśmy na jutro być, no to mówi.
Na wyspę!
A mi zostało 5 minut do zwymiotowania.
Nawet wcześniej.
A tak przedstawia się brygada z Wałkowicz.
Drugi dzień kaput.
Ja się boję iść do toalety, bo myślę, że ryba mi skoczy.
Że ci potwór tam zje jakiś.
Nie, myślę, że ryba mi skoczy przez okno do kibla.
Morski potwór.
Tak, Marcelowi skoczyła do kibla.
Raz tak się stało, że ryba wskoczyła nam do kibla.
Przed chwilą dopiero spożyliśmy pierwsze witaminki. Jakieś jabłka, banany, mandarynki wjechały. Maniuś, nie rób tak.
Jest bardzo dziwnie, dlatego że normalnie w środku jak tak mi głowa bolała, to to już nie boli.
Nana się zżygała.
Marysia.
Więc jest wielki plus, że tutaj mnie nie boli głowa.
Tak, na górze jest dużo lepiej, jest chłodniej przede wszystkim. No dobrze, trzymamy się.
A chłodność mi pomaga.
Tak, chłodność pomaga, trzymamy się dzielnie.
Wafelki.
I kolejny dzień na Morzu Koralowym za nami. Za jakieś 3 godzinki planujemy zmienić kurs na Bundaberg. A jutro spodziewamy się silniejszego wiatru, ale mamy nadzieję, że przez nockę uda nam się ten dystans 60 mil na spokojnie przepłynąć i pokonać. Dzisiaj samopoczucie już troszkę lepsze, już jakieś pierwsze jedzonko wjechało, więc nie jest tak źle, ale faktycznie ta fala <laughs> wczorajsza była bardzo, bardzo trudna, dziwna, miatało nami, wiatr siadł, to już w ogóle jacht się zachowywał, jak skakał, trząsł się, rzucało wszystkimi nami w środku również. Ale dzisiaj już jest dużo, dużo lepiej. Bardzo wyjścia nie mamy, no trzeba się przyzwyczaić. A tutaj za nami jeszcze z tej chmurki pada właśnie mały szkwalik. Mam nadzieję, że nie szkwalik, że to tylko deszcz na radarze, tego nie było. A zaraz pochowam materacę, żeby się nie zmoczyła. No i tak to. Płyniemy dalej. Zaczynamy drugą nockę w naszej podróży. Będziemy płynąć pod wiatr. Ale grota trochę zostawiłeś.
Co?
Grota trochę zostawiłeś na noc.
Zrobiłem?
Grota zostawiłeś.
No troszeczkę. No i jak będzie pół wiatrem, no to musi być grot.
No i mamy kolejne nocne wejście. Wchodzimy do Bundaberg o 4:30 do tego przeznaczonym tunelem i jest ciemno i zimno.
Witam, dobra.
Włączyłam generator, tak robię herbatkę. Trochę widać, jak się tutaj nasze lampeczki oświetlające tunel nawigacyjny wskazują. Wygląda to trochę jak pasy lotniskowe z przodu. Nie wiem, czy zobaczycie. Miga światło wejścia. Tutaj też jest usypany ten bar, ale cały czas go tutaj oczyszczają, bo tutaj jest dosyć duży port. W dzień go zobaczymy. Nie znoszę nocnych wejść. Dzieciaki oczywiście 4:30, one już na nogach. Zwarte i gotowe do rozrabiania. A jestem wykończona. W nocy mijamy port.
iPad albo twój telefon.
Nie, nie możemy. Spać możecie. Matyldzia sprawdza, czy kotwica działa. Jest 5:00.
Grześka, co tam spać?
Herbatkę możesz łyknąć ciepłej herbatki. Jest zimno, jesteśmy w czapki ubierani. O, kapitan ma spidermanową czapę.
Teraz stało, to było pieprzyliśmy, no.
I co? Co? Rzucamy kotwicę? Czy Matylcia z Maćkiem rzuca? O świcie. Jest najwyższa woda, 5,6 pod nami. Dużo łódek. Jak będzie coś nie tak, to się jutro przerzucimy. Od jutra zaczyna się wietrzny weekend. A tu towarzystwo, proszę. Rozgrywki o 5:30. Herbatka i rozgrywki poranne. Ile rzuciliście? Dopłynęliśmy tutaj do rzeki przy Bundaberg, natomiast do samego Bundaberg jest około 17 km drogą stąd, więc już wieje mocno, ale zdecydowaliśmy się na rosnącej wodzie. A już na rosnącej wodzie spróbować przedostać się w górę rzeki do Bundaberg.
Dobra, jesteśmy w mieście Bundaberg.
O Jezu.
2,7, 2,5. I gorzej, że to ja nagrywam.
2, 4.
Matylda 8.
2, 7.
Film jest Spidermanem chwilowy.
2, 8. 2, 7.
Marcel mówi, ile jest metra
Pójdzie płycie, zaraz.
No już jest mega płytko.
tutaj, a my za chwilę wpływamy, więc trzy skoki.
Ach, czy uczy się na błędach? Chciałoby się powiedzieć, że tak, no ale w naszym przypadku. Myśleliśmy, że przejdziemy przez najpłytsze miejsce na rzece do Bundaberg. Niestety utknęliśmy pomiędzy zieloną a czerwoną. Właśnie trwa pomiar.
A głębokości, który polega na wrzuceniu odważnika z odmierzoną liną. Jest silny wiatr, jest bardzo silny prąd, który nas popycha w stronę mielizny. No nie jest dobrze, nie jest dobrze. Na szczęście woda idzie w górę, więc mamy nadzieję się stąd wykaraskać. No dobra, kochani. Niestety akcja przeciągania dingi się nie powiodła, więc zdecydowaliśmy się na zrzucenie kotwicy. Jest bardzo silny prąd. Próbujemy go wzrzucić tam, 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 chyba bardziej na lewo, nie? Maciej wywozi z Matyldzią kotwicę i spróbujemy się podciągnąć na kotwicę. Woda idzie cały czas w górę i to jest nasza ostatnia deska ratunku. Tutaj, gdzie jest ta żółta bojka, jest łacha piachu, na którą nie chcemy się wtarabunić. No, słońce zachodzi, a my tu tkwimy. Udało nam się wykaraskać z jednej płcizny. Ostatecznie mamy teraz najwyższą wodę, no i ten drobny kawałek do miasta Bundaberg, który nam pozostał właśnie przez płyciznę. Lecimy na trzech mapach i każda inaczej inną głębokość pokazuje. Jest najwyższa woda, więc powinniśmy bez problemu przez to przejść. No ale mamy jeszcze dosłownie chwilkę, zanim zrobi się ciemno jak w dupu. Tutaj nie ma takiego miłego wieczorka jak w Polsce. To jest zachód słońca i ciemnica. Pełne skupienie. Udało nam się szczęśliwie zakotwiczyć na rzece. Głębokość 6 metrów pod nami, więc całkiem, całkiem nieźle. Rodzinka Kowieskich wita się z Bundaberg o poranku. Raczej już bliżej południa niż tego poranku.
Się później przynieść ten, daj się jakiś ten olej, dobra?
Będziemy się zrzucać
Olej jakiś, dobra, no dobra, to trzymam.
na ląd.
Dobra, trzymaj jeszcze. Już mam.
Dzisiaj wieczny dzień na oceanie, bardzo wieczny. Do 40 tam miało nawet więcej powiać. No ale my się schowaliśmy tutaj w górę rzeki, było ciężko, ale się udało. Zwozimy rowery, jedziemy zobaczyć, z czego słynie ten Bundaberg. Koleżanki Matyldzie napisały, że to jest jakieś shitty hole, <laughs> więc na pewno Bundaberg słynie z nazwy, Boże, z destylarni rumu. I chyba to jest największa destylarnia rumu w Australii, nie chcę przekłamać. Ale ma ona, z tego co się orientowałam, 130 lat. A to będzie ile? Trzeci dzień? Dopiero zejdziemy na ląd po 3 dniach chyba, nie?
Ja chyba 3 dni nie byłam na lądzie. 2 nocki nam to zajęło. 2 nocki, niecałe, no bo już nad ranem wpłynęliśmy. No ale wczoraj dzieciaki zeszły na ląd na chwilkę z Matyldą. Z Maćkiem ja nie schodziłam, więc to moje pierwsze zejście na ląd, więc się już nie mogę doczekać. Pierwsze wrażenie jest lekko przerażające. Dobrze, nie zeszliśmy na ląd, jak już słychać jakieś śpiewy <laughs> i inne podejrzane dźwięki. Trochę nam się zeszło ze zrzuceniem tego towaru, a już dostaliśmy ostrzeżenie, że absolutnie nigdzie nie możemy tego zostawiać.
Pomoże ktoś? Stawiać rowery do góry rowery.
Szukaliśmy również wody, no i znaleźliśmy. <laughs> O! Tak, schowana woda.
Stawiać wszystkie te rowery.
Po każdym takim przelocie na naszych rowerach znajduje się tona soli, więc bardzo ważne jest, żeby jak najszybciej je zrzucić na ląd, przemyć i przesmarować, jeśli chcemy, żeby jakiś czas nam służyły, bo nie mamy złudzeń, że to zaraz wszystko zajdzie rdzą.
Dobrze. No to sprawiła, ja będę ten. Tu, tak.
Aha, ledwo wyszliśmy, a już nam się taki okaz trafił.
Wszystkiego jaszczura.
Ale wielki potwór.
Ty, już widziałam dwa rodzaje, ale trzeciego to już.
Hej, co się stało?
O, jaki jaszczur tutaj.
Wielki jaszczur.
I gruby jaszczur.
Pokaż.
Pierwszy przystanek, plac zabaw. Bardzo skromny. Ale i takie rzeczy cieszą po 3 dniach na oceanie. O, tutaj sobie stoi Donna. Ale wieje. No i taką kładeczką. Czy my właśnie zgubiliśmy kapitana? Nie ma. <laughs> Znalazł inną drogę. Jak to kapitanowie mają. Przed nami destylarnia rumu w Bundaberg. Tada! Wchodzimy do środka i tutaj mamy muzeum w takich beczkach. Można sobie zajrzeć w górę, z dołu. Wchodzimy do świata. Wow! Ojejku, wszystko jest tutaj żółto. Czarne, brązowe, piękne. Ojejku, wszystko możesz sobie kupić. Klepeczki, szaliki, kubaski.
Baryłka za $500.
Piękna.
Wszędzie rum. Właśnie mijamy bardzo uroczy budynek poczty. Docieramy do Alexandra Park Zoo. Doskonale, <laughs> doskonale. Może już znacie nas nie od dzisiaj, więc wiecie, że wyszukujemy najczęściej darmowych atrakcji, którymi możemy te nasze dzieciaki trochę wzbogacić. No i właśnie tutaj zaczniemy naszą przygodę. W tym miejscu obejrzymy sobie kilka zwierzątek, które tutaj są, tak na spokojnie.
Ma czerwony na ogonie.
Och, mi się przygląda. Tutaj mieszka król i królowa.
I Marek mi mówił też mama, że są takie.
A tamten jest najstraszniejszy.
A tutaj, o, jeszcze taka.
A mam te dwa
Która
Zobacz.
rodzaje.
najstraszniejsza?
O ten, patrz na tego, on jest taki.
A co ty jesteś? O Jezus.
Patrz, jakie ma czerwony na ogonie, widzisz?
Say hello, red tailed black cockatoo. O, ale masz pan zacny ogon. Ojoj. Stary, czy ty właśnie udędoliłeś swojego kumpla i on tam leży zdechły w rogu?
Ty, Marcia, on zabił tamtego ptaka chyba.
Taki jesteś milutki? Ojej. Tego to się nie spodziewaliśmy, że tu dingo jest.
Gdzie są?
Emu jest! Hej! Ale fajne, jakie ma nogi dwie.
Nagraj tak. Powiedz, zrób taki trik, patrz na jego gardło.
Mama, czemu powiedziałeś łysy? Pewnie się bardzo.
Patrz na jego gardło, zobacz. Zobacz, tutaj jest.
A, takie mini małe małpki. To jest tamarin.
Gdzie oni są? Tasmanii?
Ja nie wiem, czy chcę zobaczyć.
Tam leżą na drzewie.
O, jest. Kto to?
To jest.
Właśnie nie wiem, zasłonione.
Tak albo drugi. <gasps> O, matko.
Ale grubas.
Nigdy nie sądziłam, że wizyta w Aldi w Bundaberg będzie taka pocieszna. Zobaczcie, ugzy można znaleźć za 50 dolców. Dingi stoi, nikt nam nie zarąbał. Pierwsze wrażenia z wizyty po mieście, że Bóg o nim zapomniał. Jest podobno pierwsze w skali niegrzeczności w Australii ze wszystkich miast. Coś w tym jest.
Więc tak, dzisiaj jesteśmy z powrotem w tym zoo, ponieważ pojawiły się zwierzęta, których jeszcze wtedy nie widzieliśmy.
Patrzcie, jaki grubas.
Czyli mamy dwa bebzony. Jeden bebzon number one i tu bebzon number two, czyli...
Tu mamy Janusza, a tu mamy Ryśka.
Rysiek i Janusz, no. Janusz ładniejszy. Dobra, dalej.
Go idziemy zobaczyć.
O sobie chodzą. Właśnie wróciły ze spaceru. One wracały ze spaceru, a my byliśmy akurat tutaj i pani dała nami pogłaskać, więc tutaj macie zdjęcia, jak dzieci głaskały je. A tutaj są na żywo. No dosłownie wyglądają jak normalne psy. Najwyraźniej tak.
Ten region słynie głównie z sadów makadamia. Pokażę Wam zaraz, są po prostu ogromne, ogromne połacie drzew, sadów mniejszych, mniejsze, większe drzewka i jeszcze takie malutkie, więc jest to region właśnie z tego słynący. Wszędzie sady makadamia. I to jest super fajne właśnie w Australii, jeszcze z tym się nie spotkałam nigdzie więcej, że właśnie farmerzy wystawiają warzywka i można sobie iść i wrzucić do skrzyneczki hajsiwo. Kapitan Kowieski poszedł zobaczyć. Takie awokado prosto z farmy. Zobaczcie, wrzucam piąteczka. Tak, piąteczek, piąteczek.
Masz piątkę?
No.
To który bierzemy? No?
Coś mi nie chce wejść. <laughs> Ale jaja. Jeszcze dobra, trwa akcja.
Też.
Pakowanie z powrotem rowerów na dingi. Matylcia właśnie jedzie. Maciej miał przygotować dingi. Już tam Marcela widać, jak znosi rowery na dół. My tutaj ostatni shopping. Ostatnie zakupki przed wypłynięciem. W nocy ma być wysoki tide, a my na nim zamierzamy wypłynąć. A tu maluchy już się zabrały za szypułkowanie truskawek, które nam w fabryce truskawek udało się zakupić w promocyjnej cenie, bo są nieco przemrożone.
Widzowie, jeżeli chcecie spać do mnie i zostaną te truskawki, mogę wam zrobić pyszne lody.
Maurycy jest specjalistą u nas.
Mua!
Teraz to wszystko trzeba wziąć i rozpakować. Mamy poranek, silnik już włączony. Z powrotem wracamy w górę rzeki.
Jest 6 rano, nie chcemy budzić Matyldy, ale chyba się nie obędzie. Trzeba wyciągać kotwicę i przerzucać łańcuch w luku, żeby się nie klinował i nie blokował. Mamy wschód słońca.
Rozłącz te akumulatory.
Dobrze idą. Tutaj kutry rybackie w dużej ilości. Nie widziałam ani jednego, który by tu wypływał przez czas naszego pobytu, a tutaj, och, dym idzie z destylarni.
Akumulatory.
O wschodzie słońca żegnamy się z Bundaberg. Zabrzmi to nie do wiary, ale wracamy bez Marysi rowera.
Co?
Że wracamy bez jednego rowera. Już myślałam, że nam się to nie przydarzy. Żeby nam ktoś buchnął rower, ale jednak.
Może bez tego.
Marysia pierwszy raz steruje tutaj, pokaż. Wow, wow, wow.
Ej, kapitan, uważaj, nie płyniesz!
Wow, wow, wow. Maurycy zasłania.
Co z nim w górę?
<laughs>
Kapitan oczywiście.
Rodzinka Kowieskiej wybrała się jeszcze na drobne zakupki przed wypłynięciem z Burnett Heads. A to takie fajne kangury. Niestety trudne to miejsce jest. Trudne jest to miejsce, żeby stąd, żeby tu zrobić jakiekolwiek zakupki, bo tak dingi dosyć daleko musimy iść. Daleko mamy łódkę. I tak się musimy natargać, ale te kangurki rekompensują wszystko. Jakie fajowskie. Pięknie się. Całkiem duże.